LUX MED Onkologia, przeznaczenie lub przypadek. Ktoś kiedyś mówił, że przypadek, ja mówię, że przeznaczenie. Nie moje słowa, tylko jednego z moich mentorów. Moja żona, moja Helenka, na początku listopada zrobiła badanie U S G. Okazało się, że ma problem poważny z lewą nerką. Czas się zatrzymał. A nie było to miłe wrażenie, bardziej przerażenie. Po spotkaniu z, z profesorem, który operował Helenkę, i po kolejnej tomografii, gdzie zrobiliśmy jeszcze płuca, okazało się, że jest przerzut do płuc, no to to były tak zwane ciężkie dni. Natomiast w momencie, jak, jak już trafiliśmy do państwa, czyli gdy została podjęta decyzja o tym, że zaczynamy leczenie chemią i gdy Helenka y, otrzymała tą pierwszą chemię, gdy doświadczyliśmy, mm, nawet trudno powiedzieć jak, no takiego życzliwego podejścia. Znaczy nigdy w życiu nie spodziewałem się, że w szpitalu może być tak normalnie, tak serdecznie, sympatycznie, dlatego że większość, zdecydowana większość i obsługi pielęgniarskiej, i lekarskiej to są po prostu normalni, życzliwi ludzie. I po tej pierwszej chemii tak naprawdę nie było wielkiej katastrofy, jeżeli chodzi o jakieś złe samopoczucie, wręcz przeciwnie, takie pierwsze objawy, symptomy zaczęły ustępować. No to poczuliśmy ulgę. Dzisiaj po półtora miesiącu leczenia chemicznego mo-, mogę powiedzieć, że Helenka jest naprawdę spokojna. Nie jest wyluzowana i nie jest bezpieczna, ale jest spokojna. To, to jest bardzo ważne, mimo że schudła troszkę. Na piętrze numer dwa w szpitalu LUX MED Onkologia na Szamockiej jest kaplica. No to ja czasami do kaplic zaglądam. Helenka nie miała siły, ale zajrzałem i jak wszedłem do tej kaplicy, to zobaczyłem w tej kaplicy takie dwie duże dziury. Tak naprawdę to są takie dwie przerwy w kształcie krzyża. I em, ponieważ ja działam pod wpływem impulsu, a zajmuję się witrażami, zajmuję się mozaiką od wielu lat, y, tą mozaikę i witraż traktuję jako uzupełnienie i takie odprężenie, to wpadłem w zasadzie natychmiast na pomysł. Fajnie by było, żeby wrzucić tutaj troszkę koloru w te takie dwie białe kreski, jedno czerwone światełko. No i zaproponowałem, e, Państwu, że mogę Wam zrobić taki witraż, który Wam do czegoś może się przyda, ale na pewno będzie milej osobom, które chcą, lubią i będą miały ochotę spędzić chwilę w kaplicy. Będzie bardziej kolorowo. Centralnie na przegięciu tych linii jest, jest oczywiście Chrystus ukrzyżowany. No taką mamy kulturę, że pokazujemy człowieka, który jest ukrzyżowany. E, i się z tym identyfikujemy. Natomiast później mamy tak naprawdę dwie kreski. Jedna jest takiej tonacji czerwono-żółtej, to jest kreska taka pozioma, dlatego że po lewej stronie jest wieczne światełko nad tabernakulum. No więc zaczynamy od lewej strony, od tabernakulum i od y, właśnie wiecznego takiego światełka i ciągniemy kreskę do prawej strony, do takiej jaskrawej żółci, złocieni, po to, żeby ukazać tak naprawdę w sumie radość z tego, co się wydarzyło. Natomiast druga kreska pionowa to jest kreska, która łączy tak naprawdę niebo, u góry jest, jest tonacja błękitna i schodzimy sobie aż do dołu, do góry czaszki, do grobu Adama, na której został wybity krzyż, w którym ukrzyżowano Chrystusa. Witraż jest, skomponowałem, zaprojektowałem to w takiej tonacji realistyczno-modernistycznej, gdzie Chrystus jest bardzo realistyczny, natomiast cała pozostała część jest w tonacji, powiedzmy, nowoczesnej, o tak bym to powiedział.